Chwila.
Przyniosła mi tutaj łapówkę, żeby nie pisać sprawdzianu.
To o. O tak.
Wszem i wobec to potwierdzam, że tak się dzisiaj to dokonało. I normalnie te osoby były bierzmowane. I nic nie przyjęły do swojej świadomości, że łapówkarstwo, korupcja, corrumpere od łaciny, prawda? Prawda? Żadna darowizna.
To jest, to jest za prezent, tak.
Ja wprowadzam małe
Prezent.
Ja teraz do, dokonam...
sprostowanie. To jest darowizna, nie żadna łapówka.
Właśnie,
Ha, i sprawa nieważna.
Prawda jest prawdą, to jest łapówka.
Nie!
To jest łapówka.
To jest darowizna, prezent. Prezent dla księdza.
Jak prezent dla księdza?
No normalnie prezent.
Pięknie kokardkę.
Tak.
Dobra, niech będzie łapówka, no.
Ale sprawdzian i tak będzie dzisiaj.
Panie profesorze.
Ja przy, przyjmę to z wielką miłością, no.
Gdzie są sprawdzić nieprzeterminowane?
E, umartwiania się, picia tego Pepsi i Marc też, a wolę e, Snickersa, ale to...
Tram od... Możemy wymienić.
Pójdę wymienię.
Dobrze, dziękuję za uwagę.
Tak, do widzenia.